Witam was bardzo serdecznie, jam jest Korpanski, a to jest Shakes and Fidget i to będzie takie w sumie podsumowanie World Bossa, który się w sumie skończył w tą niedzielę. Yy, aczkolwiek co, yy, jest wtorek, kiedy to nagrywam i postanowiłem sobie zrobić takie podsumowanie moje z czterech postaci, jakie posiadam. No jednak postaci nie mam jakoś dużo, to nie będzie to długo trwać, ale chcę takie podsumowanie sobie zrobić. I w sumie można zacząć od E U siedemnaście, gdzie tak naprawdę zrobiłem to najlepiej, jeśli chodzi o to, zrobiłem to najlepiej spośród moich pozostałych postaci. Zająłem tutaj y, rangę szesnastą, jeśli chodzi o nagrody, czyli się załapałem na tego Beryla, co jak co, ledwo, ledwo, ale ledwo. Muszę dodać oczywiście, że ten event robiłem totalnie free to play, nie wydając ani jednego grzyba i cieszę się, bo jednak ten event jest w cholerę pay to win, jest bardzo, bardzo grzybożerny, więc się załapałem przynajmniej na pozycję szesnastą, gdzie dało mi to Beryla, jakieś kryszteksy, metal, no i golda, wiadomo. W moim takim piku byłem chyba na pozycji trzynastej z nagrodami, ale szybko z tego spadłem, co jak co. No jak można zobaczyć, w sumie to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ledwo to zrobiłem, tak? Tutaj już raptem parę pozycji mi graniczyło od tego, żeby być na pozycji siedemnastej, no i to już by kolorowo nie było tak naprawdę. No ale cóż, y, w-, niestety nie zrobiłem żadnej nagrody bossa, jak to się tutaj zwie, czyli ani nie, nie zadałem najwięcej obrażeń, ani śmiertelnego ciosu nie zadałem, ani pojedy-, pojedynczego trafienia. Cokolwiek to znaczy. Szczerze, nie mam pojęcia tak naprawdę, więc nigdzie się tu nie znajduję. Akurat E U siedemnaście znajduje się na pozycji dwudziestej szóstej w randze dziewiątej z tych nagród, więc szczerze nie pamiętam, jak było w poprzedniej edycji tego bossa światów, więc nie wiem, nie mogę się odnieść, ale najgorzej nie jest, najlepiej też nie jest, jest tak po środku tak naprawdę. Ostatnia jest Ameryka pierwsza. No nie dziwię się, szczerze. No i tutaj jakieś wpisy z bitw. E, No, zebrałem w sumie dziewięć tysięcy kufrów pra-, prawie. Kufer słabego punktu czternaście, no i kompletnie tutaj zero. Troszkę kryszteksów poleciało. Ja nie wiem, czy to już jest dodane po tym, jak odebrałem główną nagrodę, czy to w trakcie. Kurczę, nie wiem w sumie. Jakieś owocki, no raptem cztery. E, trafienia krytyczne, tutaj są te wpisy właśnie. No nieciekawie to wygląda, co jak co.
Jakoś tam z początku kupowałem te upgrade'y i tak dalej, to przyspieszenie do ataku, coś takiego chyba, albo te trafienia krytyczne. Nie wiem, czy to tak się zwie, już nie pamiętam nawet. Coś tam kupowałem, ale sobie potem odpuściłem, atak specjalny tutaj wystąpił. No niestety, jest jak jest, tak? Kolorowo nie jest, że tak powiem. Ale na przykład na takim E U dwadzieścia tak naprawdę już poszło mi znacznie gorzej. Jestem na pozycji dwudziestej, jeśli chodzi o nagrody. Pozycja... A nie, to nie jest ostatnia, okej. Okay. Ale no na Bryla się aczkolwiek nie załapałem. Szczerze tutaj to rzadko co klikałem. Zapominałem nawet ustawić tą wartę, czy tam katapultę. Jedno z dwóch, jakoś tak to się zwie, nie wiem nawet. No i tak naprawdę jestem na pozycji tysiąc osiemsetnej. Szczerze, no tragicznie to wygląda, no ale co się można spodziewać po graniu free to play w tą grę. I nagrody z bossa, no tak samo tutaj nigdzie się nie załapałem. No i w sumie E U dwadzieścia znajduje się na pozycji, na pozycji osiemnastej, więc w sumie tak samo jak E U siedemnaście poprzednie. W sensie pozycja osiemnasta, ale pozycja dziewiąta w nagrodach, co nam dało oczywiście, co jak co, według mnie to jest, strasznie śmieszną nagrodę, bo dwadzieścia lucky coinów to jest troszkę takie naplucie w twarz. Wydaje mi się, że to przynajmniej powinno być więcej tych lucky coinów albo jakaś inna nagroda, no ale cóż, no tak to wygląda niestety. No i oczywiście wiedźmowy taniec w każdą środę przez dwa tygodnie, to akurat jest w porządku nagroda, czyli w dwie środy tak naprawdę, nawet spoczko to jest. Tutaj za pierwsze, no, za pierwsze miejsce tak naprawdę jest sto czterdzieści lucky coinów, to, to też to jest śmieszne. Naprawdę już przez cztery tygodnie jest ta wiedźma, no ale okej. No i wpisy z bitwy wys-, wyglądają w sumie tak, że siedem tysięcy kufrów odebrane, czternaście tych skrzyneczek, a te kryszteczki chyba są jednak po odebraniu tej głównej nagrody, bo to niemożliwe, żeby aż tak dużo było. No tutaj wiadomo, jakoś obrażeń wysokich nie zrobiłem i tak dalej. O, tutaj nawet zero, więc cóż. A jeszcze w sumie można przejść do tego, że wraz z końcem tego eventu dodali czarny rynek, w sensie go poszerzyli o te, te kryształki, katalizatory, co są chyba, jak dobrze pamiętam. I coś nie coś można było sobie tu kupić, aczkolwiek na E U dwadzieścia, z tego co pamiętam, kupiłem Lucky Coiny. Ta, Lucky Coiny, zdecydowanie. Ten pakiecik za dwieście pięćdziesiąt tych katalizatorów. Troszkę tych Lucky Coinów jest. I fakt faktem mi jeszcze trochę zostało, ale nie wiem kompletnie co, co chcę kupić za to. Z-, wydaje mi się, że one nie przechodzą na kolejny event, więc chyba po prostu kupię te takie useless rzeczy, tak mi się wydaje. No ale jak już omawiając to, to na E U siedemnaście kupiłem sobie również Lucky Coiny. Wydaje mi się to naj-, najbardziej opłacalna rzecz na ten moment. No i co, w sumie przechodząc do mojej trzeciej postaci, e, czyli na E U trzy, a się tak zgrało, no chyba jednak tutaj najgorzej zrobiłem, bo absolutnie tutaj nic takiego nie zdobyłem poza goldem i pozycją dwudziestą piątą w nagrodach. Fakt faktem pozycja siedemset trzydziesta szósta, no ale to jest jednak stary serwer i mało tu, kto tutaj tak naprawdę gra. Nagrody z bossa no niestety się zapewne nie załapałem nigdzie, nawet nie sprawdzam, bo domyślam się, że tak jest. I akurat ten serwer Europa trzy znajduje się na trzydziestej dziewiątej pozycji, czyli w pozycji dziesiątej w, w nagrodach, więc no jest, jest jak jest, cóż poradzisz. No i wpisy z bitwy wyglądają następująco: siedem tysięcy kufrów, siedem tych takich mniejszych, no i jakieś tam surowce, tak. I na tym serwerze akurat sobie zakupiłem coś innego, czyli grzyby. Fakt faktem, słyszałem, że jednak Lucky Coiny bardziej się opłaca, ale że to jest taka postać troszkę typu wyjebongo, to jakoś grzyby mnie skusiły strasznie, więc jak zobaczyłem tylko tą ofertę, to myślę, no nie no, grzybki trzeba. Fakt faktem myślałem, żeby to jeszcze na kubki dać, ale może lepiej nie. No i tak oto właśnie przechodzimy sobie do ostatniej postaci, jaką jest na E U dwadzieścia pięć, mój przesympatyczny bardzik, gdzie jest no fenomenalny wręcz bym powiedział, gdzie zająłem nagrodę dwudziestą czwartą i no tak samo się nie załapałem na brylka, ale tutaj to naprawdę bardzo ciężko było, jakkolwiek. No ale cóż, no przynajmniej się załapałem na jakieś kryształki i metal, tak? Chociaż tyle. Nagrody z bossa również wyglądają jak wyglądają, to nawet nie sprawdzam tego. I w sumie E U dwadzieścia pięć znajduje się na trzydziestej siódmej, czyli również nie jakoś wybitnie, no ale to jednak nowy serwer, więc, więc kumam, że tak mogło wyjść po prostu. Znaczy z tego co wiem, to jednak im starszy serwer, tym jest jednak łatwiej, no jakby rozumiem, też mniej graczy gra. Wpisy z bitwy również siedem tysięcy, jakoś tak podobnie jak w pozostałych postaciach moich. Jakieś skrzyneczki T dziewięć tych śmiesznych, no i surowce, tak. No i tutaj z tego co pamiętam, tu sobie kupiłem klepsydry, bo jednak klepsydry, no tutaj cinko jest, a co jak co mi się przydadzą. Fakt faktem kupiłem tylko te czterysta klepsydr, na tyle było mnie stać i trzymam sobie jeszcze akurat dziewięćdziesiąt siedem i szkoda, że akurat nie sto, bo myślę, że jak odblokuję sobie podziemia, to bym zakupił ten pakiecik dwa razy i co jak co, to by był nawet niezły start na podziemia. Akurat takie, wiecie, osiemdziesiąt koła dusz, no zawsze coś, nie? No i tak, tak oto właśnie film dobiega końca. Chciałem pokazać takie moje podsumowanie bossa i krótko i tak na temat teraz bym się wypowiedział. Szczerze, no evencik strakens totalny, nie wspieram. Szkoda gadać, szkoda prądu i no, tyle w temacie. I dziękuję oczywiście serdecznie, pozdrawiam mamę oraz braci oraz y, wszystkich oglądających. Serdeczny pozdro.